Kriolezja jest małoinwazyjnym zabiegiem leczenia dolegliwości bólowych związanych najczęściej z chorobą zwyrodnieniową. Głównie w szpitalu wykonywane są zabiegi kriolezji przy dolegliwościach bólowych związanych z chorobą zwyrodnieniową kręgosłupa, wszystkich jego odcinków, także chorobą zwyrodnieniową stawów, na przykład zespół bólowy barku, zmiany zwyrodnieniowe stawów kolanowych. Pacjent przed zabiegiem nie musi przygotowywać się w jakiś specjalny sposób. Powinien być oczywiście zdrowy, nie bezpośrednio po infekcji, antybiotykoterapii. Zabieg jest wykonywany w warunkach sali zabiegowej czy operacyjnej. Pacjent jest bezpośrednio przed zabiegiem przygotowywany przez zespół operacyjny. Zabieg polega na wprowadzeniu w okolice zmian zwyrodnieniowych kręgosłupa czy dużych stawów sondy w znieczuleniu miejscowym, która w bezpośredniej bliskości nerwu powoduje jego zamrożenie i przecięcie drogi prowadzenia bodźców bólowych. Jest to procedura mało bolesna, nie wiąże się z żadnymi specjalnymi zaleceniami po zabiegu. Może być wykonana u wszystkich zdrowych pacjentów. W Szpitalu Powiatowym w Sochaczewie jesteśmy w stanie wykonać do dziesięciu kriolezji w ciągu dnia.